osiemnastego czerwca na stadionie Braci Kisielińskich w Oświęcimiu miejscowa Soła meczem z Solawią Grojec zakończyła sezon rozgrywek klasy A. Przed meczem wręczono rodzinom zmarłych Rafała Gałgana i Jacka Ciżboka pamiątkowe koszulki. Publiczność dopisała i już od początku kibice stworzyli wspaniałą atmosferę. Tak więc piłkarze nie mogli zawieść widzów i już w dziesiątej minucie worek z bramkami otworzył Jasiński. Otrzymał długie podanie, strzelił i piłka kozłując wpadła do bramki. Cztery minuty później z dystansu przymierzył Dawid Piskozub i piłka po koźle przy słupku wpadła do siatki. Dwudziesta minuta meczu to już trzy zero dla Soły. Jasiński po podaniu Rajmana zdobył swoją drugą bramkę w tym meczu. Kolejna bramka była autorstwa Grzegorza Rajmana. Uderzył celnie z rzutu wolnego i Soła prowadziła już cztery zero. Trzy minuty później swój festiwal strzelecki rozpoczął Tomasz Borowczyk. Po dokładnym podaniu Adama Janeczko w swoim stylu zdobył piątą bramkę dla Soły. W pierwszej połowie padła jeszcze jedna bramka i też dla drużyny z Oświęcimia. Tomasz Borowczyk kontynuował swój festiwal strzelecki i w trzydziestej siódmej minucie po serii zwodów wymanewrował bramkarza Solawi. pięćdziesiąta piąta minuta, Rajman z lewej strony, piłka po ziemi w pole karne i Dariusz Płatek podwyższył na siedem zero. Na osiem zero bramkę zdobył Krzysztof Mycyk, który nieatakowany przymierzył na bramkę Solawi i piłka wpadła do bramki. W sześćdziesiątej czwartej minucie Grzegorz Rajman otrzymał podanie od Bartłomieja Jasińskiego i niepilnowany ze stoickim spokojem pokonał Kuligę. dziesięć minut później ciąg dalszy Boro Show i Tomasz Borowczyk zdobywa dziesiątą bramkę dla Pasiaków i pierwsza dwucyfrówka w tym sezonie staje się faktem. Żeby tego było mało, w dziewięćdziesiątej minucie Borowczyk strzela swoją czwartą bramkę w tym meczu po podaniu Sławomira Kani.
Potem przyszedł czas na świętowanie. Kibice, działacze, piłkarze razem cieszyli się ze sportowego sukcesu, którego twórcą był świętej pamięci Jacek Ciżbek. Tak więc Soła już w sierpniu zagra w lidze okręgowej. Ostatnimi czasy Soła Oświęcim stała się sportową perełką Oświęcimia, ładnie grając i w pewnym stylu zdobywając awans. Życzymy dalszych sukcesów.